Edukacji Przyrodniczej Tatrzańskiego Parku Narodowego. No w tym momencie jest to najnowocześniejszy, taki najbardziej nowoczesny budynek tutaj w Małopolsce. A tam jest łąka, las, są też filmy, gdzie człowiek troszeczkę powinien czuć się jak to zwierzę takie zastraszone. Więc tak to tutaj wygląda. Całe centrum, no tutaj pracuje edukacja aktywna, więc prowadzimy zajęcia dla dzieci, głównie tutaj z Podhala. Są to zajęcia darmowe, żeby dzieci też mogły skorzystać z tej wiedzy tutaj, wejść sobie w góry. Natomiast dla takich z zewnątrz, poza Podhalem mamy zamiar prowadzić zajęcia, ale bez wychodzenia w góry. Także tak to będzie wyglądać. W ogrodzie, no w tym momencie biega nam tutaj wiewióreczka, więc możecie ją zauważyć, ale w ogrodzie też są takie miejsca, gdzie można sobie podejść, są tablice, są też zwierzęta wielkościowo, tak faktycznie 1 do 1, także można zobaczyć, jak to wygląda. Natomiast bardzo często nam tutaj łanie przychodzą i się tutaj pasą. Nawet jedna jest tak zadomowiona, że ona co roku tutaj nam się
A ciągle prowadzi tego młodego?
tak prowadzi młode.
Ciągle go.
Także tutaj co roku nam ma młode. I tak to wygląda. No.
Zwyczaj w górach jest taki, że witacie nas osóbkami lub was tak po kujawsko-pomorskiemu, czyli po toruńsku piernikami.
Dzisiaj nie ma osób.
O właśnie.
O, pięknie, dziękujemy pięknie.
W Urzędzie Marszałkowskim i taki album prezentował Dzikie Kujawsko-Pomorskie. Zdjęcia jednego z naszych fotografów, także można sobie obejrzeć. Nie?
Dziękujemy pięknie.
Tatry to najwyższe pasmo górskie w łańcuchu Karpat. Zajmują teren o powierzchni około 790 km2, z czego na terenie Polski leży 175 km2. Pozostała część Tatr należy do Słowacji. Grań główna Tatr, czyli główny grzbiet tych gór, ciągnie się od Huciańskiej Przełęczy do Zdziarskiej Przełęczy i ma długość 75 km. Tatry dzielimy na Tatry Zachodnie, Tatry Wysokie, Tatry Bielskie oraz Tatry Reglowe. W Tatrach Zachodnich najwyższym szczytem jest Bystra. Najwyższy szczyt Tatr Wysokich to Gerlach o wysokości 2655 metrów nad poziom morza. Najwyższym szczytem Tatr Bielskich jest Hawrań, a Tatr Reglowych Zadnia Kopa.
Efektem stałego użytkowania tych terenów przez człowieka są zbiorowiska łąkowe, w których występuje wiele różnych gatunków roślin i zwierząt. Przyjrzyjmy się tatrzańskiej łące.
Z tatrzańskich ssaków, niedźwiedzia brunatnego. Jest wszystkożerny, ale jego pokarm stanowią głównie nasiona, owoce, miód, grzyby, jaja ptaków, dżdżownice i ślimaki. Poluje też na różne zwierzęta, by przekonać się na własnej skórze, jak szybki, gwałtowny i groźny może być atak niedźwiedzia. Po prostu starajmy się ograniczać kontakt z niedźwiedziami do obserwacji z daleka. Na skraju łąki na gałęziach drzew przysiadają liczne ptaki, między innymi drozd śpiewak, drozd obrożny, wabia liczne zwierzęta. Służby Tatrzańskiego Parku Narodowego właśnie dlatego nie umieszczają koszy na śmieci przy szlakach, by nie przyzwyczajać dzikich zwierząt do takiego źródła pokarmu pozostawionego przez turystów. A obok buszuje lis poszukujący pożywienia wśród odpadków. W prawej części widzimy częściowo skoszoną, użytkowaną łąkę, oddzieloną od szlaku kolorowymi fladrami. Nieco dalej widać stóg siana, obok którego pasą się sarny. Łąka mieczykowo-mietlicowa na początku lata mieni się różnymi kolorami kwiatów i licznie odwiedzających je owadów. Jesteśmy w jaskini. Na terenie Tatrzańskiego Parku Narodowego występują przede wszystkim w jego zachodniej części. W polskich Tatrach odkryto dotąd ponad 850 jaskiń o łącznej długości ponad 130 km korytarzy. W Tatrach znajduje się najdłuższa polska jaskinia, jaskinia Wielka Śnieżna. Jej korytarze mają łączną długość prawie 24 km. W związku z ochroną unikatowego środowiska przyrodniczego jaskiń, tylko kilka z nich jest udostępnionych do zwiedzania. Śladami po takiej niszczącej wizycie są utrącone formy naciekowe, które wyraźnie odróżniają się od wygładzonych wapiennymi polewami ścian i stropów. Ze stropu kropel tworzą się niewielkie stalaktyty rurkowe, które z czasem wydłużają się. Pod nimi powstają stalagmity. Dioramy. Pokazano tu rośliny kwitnące tylko wczesną wiosną, jak zawilce, szczyr i śledziennice, oraz rozkwitające latem, jak goryczka trojeściowa. Widzimy także grzyby, rydze i prawdziwki. W piętrze drzew rosną buki, jodły i zwierząt. Stanowi też osłonę bądź podłoże, na którym rozwija się młode pokolenie drzew. Z martwego drewna korzystają mszaki, krzywy, śrutowce. Jeleniom przygląda się wilcza wataha.
Chyba tak. Chyba no.
Takie rysunki to są cukierki. Latarkę weźmiemy w góry. Ile trzeba? Jedzenie też trzeba wziąć.
Ale niedźwiedź o.
To jest chyba mapa.
Ścieżkę nad Reglami. Przejdziemy do Doliny Białego i tą Doliną Białego zejdziemy pod skośnię, czyli taką prawie pętlę zrobimy. Na 9,5 km, 500 metrów w górę, 500 metrów w dół. Czasowo 3,5 godziny. Ale mamy bardzo blisko już sąsiedztwo regli, takie obiekty jak szkółka tutaj, czy obiekty sportowe. A zwierzęta, wiecie, nie wiedzą, gdzie jest granica administracyjna Tatrzańskiego Parku Narodowego. I bardzo często wchodzą w tą miejską przestrzeń, tak? Nawet mamy tutaj taką, można powiedzieć, bardziej już zakopiańską populację jeleni. Kiedyś to było tak, że raz na jakiś czas taki jeleń się zapuścił w miasto, a teraz on raz na jakiś czas się zapuści w góry, wiecie. A gdyby się cofnąć do połowy XIX wieku, to proporcje były inne. Mówiło się, że Zakopane to jest taka mała wioska pod Kuźnicami, bo tutaj był duży zakład przemysłowy. W Tatrach były kopalnie żelaza w wielu dolinach. Tam, gdzie dzisiaj jest dolna stacja kolejki na Kasprowy, tam był piec hutniczy. Tu były walcownie, odlewnie, magazyny, spichlerze, domy, budynki administracyjne, duże osiedle, osada przemysłowa, tak, w której pracowało kilkaset osób. Jedna z większych hut w ówczesnej Galicji. W roku 1936 wybudowano kolejkę na Kasprowy Wierch. W międzyczasie powstały pierwsze znakowane szlaki turystyczne w okolicy. No i tak właśnie z tego osiedla przemysłowego Kuźnice stały się takim ośrodkiem turystycznym. Dzisiaj to jest największa brama w Tatry. Bo mówi się zawsze o tych rekordach, które padają na trasie do Morskiego Oka, ale to są rekordy, jeśli chodzi o jeden szlak, a tu szlaków jest 5, plus kolejka, tak? Więc tutaj taki pogodny letni dzień, załóżmy 20 sierpnia, na szlaki wchodzi przez Kuźnicę 15-20 tysięcy turystów, tak? A do całego parku wchodzi 40 ponad tysięcy, tak? No najgorsze jest to, że większość z nich chce wejść między 9 a 11, nie? Więc wtedy jest ciekawie w takich miejscach. Natomiast jak ktoś wyjdzie w górę o 7, no to wiecie, to jest pustki, nie? Znani. Latem na pewno upadki z dużej wysokości i porażenia piorunem, tak? Czyli te lawiny plus T2 to są właśnie główne przyczyny śmiertelnych wypadków. Natomiast oczywiście jest dużo takich wypadków, gdzie interweniują ratownicy, ale to wiecie, było skręcenie kostki, tak? I no też leci helikopter, bo przecież nie będą ileś godzin nosić kogoś, tak, na plecach. Tylko ten helikopter czasami lata kilka, kilkanaście razy dziennie, to nie znaczy, że coś poważnego się dzieje, tak? To mogą być takie zasłabnięcia, problemy, nie wiem, żołądkowe i tak dalej. No przy takiej liczbie ludzi, no to statystycznie takie rzeczy się muszą zdarzać niedźwiedziem, bo on to odbiera jako atak, więc będzie się bronił. Więc takie sytuacje się zdarzają, jak ktoś po nocy, po zmroku chodzi, jak ktoś gdzieś tam skraca ścieżkę, w jakieś krzaki wchodzi.
Bo tam po prostu nagle jest w odległości bardzo bliskiej i ten niedźwiedź albo siebie broni, albo swoich młodych, więc to są potencjalnie takie niebezpieczne sytuacje, jakichś śmietników, magazynów żywności, no to wtedy już na pewno taki niedźwiedź jest bardziej obserwowany i pilnowany, tak? I ochrona niedźwiedzi polega głównie na takim aktywnym oduczaniu ich złych nawyków.
Niedźwiedzica Magda, nie? Była.
O. Czyli jest taki misio, który no, tutaj w Kuźnicach, nie wiem, zaczyna podchodzić nocą do śmietnika i tam tutaj przy restauracji. No to próbuje się go złapać do klatki. Jak już się to uda, no to jest usypiany, zakłada się mu obrożę z nadajnikiem GPS, z modułem GSM i można go wtedy, wiecie, śledzić, nie?
Klapsa mu się daje.
Dokładnie. Jak widzimy, że znowu pik, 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 tak? Podchodzi, no to przyjeżdża kolega z gumy w tyłek, dostaje niedźwiedzi i tydzień nie podchodzi. W Dolinie Bystrej. Tutaj widać, to jest taka ortofotomapa, tak, z założonymi szlakami, ważniejszymi punktami topograficznymi. Czyli tu już jest granica Polski, tam dalej jest taka biała plama, nie wiemy, co tam jest. <laughs> Lepiej tam nie chodzić.
Przepaść!
To jest główna granica.
Indianie.
Tu są te najwyższe szczyty, tak? A tutaj po północnej stronie są tak zwane regle, czyli takie jakby przedgórze Tatr, takie wierzchołki po 1200 do 1500 porośnięte lasem. A między nimi tutaj w tej okolicy jest Giewont, który nie jest ani w głównej grani, ale trudno go też reglem nazwać, bo jest wyniosłym szczytem z potężną ścianą skalną. No i my dalej pójdziemy tylko kawałek tym niebieskim szlakiem, tu zaraz skręcimy na ten czarny i w żółtym w dół. To od razu mówię, kolory nie mają nic wspólnego z trudnością, tak? To jest największy mit, jaki funkcjonuje w polskiej turystyce, że tym się można sugerować. Jeśli sieć szlaków jest bardzo mała, tak, to można stosować taką zasadę. Natomiast jeśli szlaków mamy tyle co tutaj, czyli na 200 km² jest 300 prawie kilometrów szlaków, to jedyna logiczna zasada, jakiej się trzymamy przy znakowaniu szlaków, to jest takie, żeby się nie krzyżowały te same kolory, tak? I patrzę na mapę, jestem potem w terenie i łatwo się mi zorientować, tak? Gdzie mam skręcić, którym szlakiem. I ludzie nie czytają, ale ludzie oglądają filmiki na YouTubie, na Facebooku, na Instagramie ładne zdjęcia, więc my edukujemy tam właśnie. Prowadzimy te swoje kanały, gdzie mamy setki tysięcy zasięgów, tak? I regularnie wrzucamy tam różne właśnie informacje w formie filmików, tak? Bo mamy pewność, że wtedy na przykład 100 tysięcy ludzi go obejrzy, tak? Natomiast informację taką samą w formie tekstu, wiecie, kilka razy mniej czy kilkadziesiąt razy mniej, tak? Więc dzisiaj też staramy się właśnie nie tylko w ten tradycyjny sposób, ale docierać w te wszystkie kanały, gdzie ludzie też szukają informacji. Zachowaną ścieżkę nad reglami, która jest takim połączeniem między wieloma dolinami tutaj po kolei Dolina Białego, potem Dolina Strążyska, Dolina Małej Łąki, Kościeliska, Lajowa i Chochołowska, ale nikt tak nie chodzi, bo ludzie przechodzą po prostu z jednej doliny do drugiej i my też tak robimy, będziemy Doliną Białego schodzić potem W dół. Tu kawałeczek takiego podejścia przez las, czeka nas kilka zakosów, ale już za kilkanaście minut zobaczymy piękną panoramę otoczenia tej doliny, więc to myślę, że jakaś motywacja, że nie tylko las dzisiaj będzie na tej trasie, ale też trochę tych alpejskich widoków.
Będzie nagroda.
I przedniaków, nie?
No i potem przez taki grzbiet przejdziemy na stronę Doliny Białego, gdzie czeka nas bardzo też taki malowniczy fragment, przejście przez takie strome żleby, nad którymi będą nas prowadzić drewniane mostki, więc tam znowu napatrzymy się na takie widoki. A potem wejdziemy w bardzo fajną buczynę, więc też dzisiaj po drodze mamy jeden z najbardziej naturalnych lasów w Tatrach, więc myślę, że przyrodniczo ciekawa trasa. Słuchajcie, tu widać fajnie przebudowę lasu.
Mhm.
Tu powoli z powodu wiatru halnego i kornika znika świerczyna, a tam zobaczcie, jaka młoda buczyna rośnie, tak?
Mhm. Faktycznie. Tak, no super.
No.
To oczywiście już efekt pracy leśników sprzed kilkudziesięciu lat, bo trzeba było najpierw pod okapem tych świerków sadzić, tak, pierwsze te
Mhm.
Pójdzie się
Tak.
drzewka, potem stopniowo je tam odsłaniać, tak?
wypełni ładnie. No faktycznie ten?
Więc tak.
Sadzili? Nie no, właśnie się
No więc tutaj
A buk długo rośnie?
chyba jest zapewne.
tak, buk jest wolno
No tutaj to.
Wolny, tak?
rosnącym gatunkiem, podobnie jak jodła, która jest drugim tym ważnym gatunkiem, który tu powinien być.
To, no.
Dodatkowo to są oba gatunki, które są zgryzane przez jelenie zimą, więc to też jest kwestia ochrony jeszcze tych drzewek, zanim wyrosną spod pyska jelenia, bo inaczej mogą po prostu taki jeleń jednej zimy może na takiej przestrzeni zjeść wszystko, co po 70 lat.
Mhm.
I one są bardzo podatne na atak kornika drukarza, na wywalanie czy łamanie przez wiatr halny, bo są smukłe, mają wysoki środek ciężkości, więc jakby te lasy na naszych oczach teraz się bardzo szybko zmieniają w ciągu ostatnich kilkunastu lat. Można powiedzieć, że żyjemy w ciekawych czasach, bo nasi rodzice, którzy przyjeżdżali w Tatry, mówili, o jakie tam fajne zielone smreki rosną, nie? No raz na jakiś czas był jakiś wiatr, nie? Natomiast teraz te lasy, można powiedzieć, sypią się w oczach, te świerki, tak? Natomiast rośnie też mnóstwo nowego pokolenia lasu, które jest dużo ciekawsze przyrodniczo i znowu nasze dzieciaki i wnuki zobaczą zupełnie, tak, inny krajobraz leśny, zobaczą dużo buczyn, jaworzyn, takich borów świerkowo-jodłowych, tak?
Świerczyny są podatne, nie?
Postać w historii Zakopanego i Tatr najważniejszą to byłby ten właśnie człowiek Władysław Zamoyski, hrabia z Kórnika pod Poznaniem, tak? A ta, słuchajcie, ta jedna jego działeczka to była od Doliny Kościeliskiej przez Przerełne Wierchy po Kasprowy i Kuźnicę, <laughs> taka,
O kurde.
Jedna działeczka.
a druga ta jego działka to była Pięć Stawów, Morskie Oko, Rysy, Dolina Roztoki, Dolina Waksmundzka, tak?
Nie macie jakieś wolne, też bym coś kupił.
O. Czyli ostatecznie przejął to komornik i sprzedano to, i wystawiono to na licytację, te tereny właśnie dawnych właścicieli dawnych kopalń. I w roku 1889 połowę mniej więcej Tatr Polskich, czyli dwie takie wielkie działki, Kupił hrabia Władysław Zamoyski. Jeśli jest taka skała, to na niej jest bardzo żyzna gleba, bo jeśli jest węglan wapnia, tak? To tutaj gleby nie są głębokie, tak?
Mhm.
Ale są bardzo żyzne, więc to są idealne siedliska dla buczyn. Czyli jakbyśmy tu przyszli, wiecie, na wiosnę, nie wiem, w kwietniu, w maju, no to kwitnie pełno geofitów, tu kwitną żywce, zawilce, pierwiosnki, typowo buczynowe rośliny, tak?
W kwietniu ma. Mhm.
Więc nie musimy, wiecie, mieć jakiejś też większej wiedzy, jeśli chodzi o historię lasu tutaj, wystarczy popatrzeć po kwiatkach, tak?
Telewizja Podhalańska.
300 metrów nad poziomem morza, to jesteśmy teraz w strefie górnej granicy lasu. Rozglądnijcie się, tu już rośnie kosuba. Po tych skałach rosną limby, o tam widzę limbę.
Gdzie?
Tu jest taka korona, no trzeba wstać tu gdzie ja. <laughs> Żeby ją zobaczyć, zobaczycie ją za chwilę. Limba ma takie szersze, takie jajowate korony.
Mhm.
To jest miejsce, gdzie zimą schodzą lawiny. I tu regularnie las jest niszczony.
Tu lawinę? Tutaj idzie lawina?
Tak. Te mostki dość często są też niszczone, trzeba je na wiosnę odbudować na nowo. Dodatkowo dłużej zalega tutaj śnieg, bo jak już ta lawina zejdzie, to się nazbiera tego śniegu i tutaj w połowie maja czasem jeszcze jest płat śniegu, czasami pod koniec maja jeszcze jest duży płat śniegu, mimo że już w okolicy kwitną kwiatki, to tutaj jest takie wyleżysko, więc takie miejsce, gdzie ta roślinność musi się też do tego dopasować. Czasami płynie trochę wody, jak jest właśnie więcej deszczu, czy jeszcze jak wyżej jest śnieg, a tu już nie ma, więc to jest znowu na plus, tak, bo rośliny lubią takie miejsca, więc można czasem zobaczyć w tym miejscu takie gatunki, które normalnie kwitną w Tatrach gdzieś tam nawet kilkaset metrów wyżej. Ta Dolina Białego właśnie z tego słynie, że jest mnóstwo skałek. Zobaczcie, tam nawet niżej w lesie są takie wychodnie skalne.
Mhm.
Tam inne drzewa czy krzaki, czy inne rośliny nie mogą rosnąć, więc tam zawsze się pojawiają takie gatunki właśnie typowo naskalne, typowo górskie. I już powoli, jak się wpatrzycie, no to widać tam buczynę taką starszą, nie taką jak tam widzieliśmy, tak, z nasadzenia, tylko widać taki duży fragment właśnie naturalnego lasu, ale na pierwszym planie wciąż mamy świerki, więc jesteśmy my w reglu dolnym. Słuchajcie, nie ma wyjścia, trzeba spakować i wynieść, więc taternicy, którzy w Tatrach chodzą po jaskiniach, używają specjalistycznych worków toaletowych, gdzie jest taki, wiecie, proszek, który zamienia płyn w żel, można to solidnie zapakować i pakują i wynoszą, bo tam rozkład trwa po prostu wiele lat, tak?
No. Aha. To faktycznie wynoszą. Aha. I w kieszeń. No właśnie.
Tak, nie ma tych bakterii glebowych, nie?
Więc to nie jest kwestia taka tylko, wiecie, ochrony przyrody, ale po tej jaskini chodzą inni ludzie za tydzień, za miesiąc, za rok ktoś pójdzie i to dalej będzie leżeć, nie?
No. Tak. Czyli dobrze robiłam. Nie miałam torebki, to trzymałam, dopóki nie doniosę do domu.
Tak samo, także...
Tuby są takie też specjalne, nie?
Tak, jeśli...
A, już poszliśmy.